Podręczniki milczą na jej temat, a wielu historyków nawet nie pamięta o jej istnieniu. Ale to właśnie ona przekonała męża, by siłą i oszustwem zagarnął polski tron. Jej żądza władzy doprowadziła Polskę do upadku i utorowała drogę do rozbiorów. Dzisiaj w Wielkiej Historii z Kamilem Janickim ostatnia polska królowa. Maria Józefa Habsburg, urodzona w Wiedniu 8 grudnia 1699 roku. Uchodziła za najlepszą partię na kontynencie. Była nie tylko córką zmarłego cesarza, ale też bratanicą jego następcy. O jej rękę ubiegały się tabuny kandydatów. W tym gronie znalazł się również syn króla Polski i elektora saskiego Fryderyk August. Negocjacje podjęto, gdy oboje byli małymi dziećmi. Ciągnęły się przez lata. Z uwagi na upragnione małżeństwo Fryderyk August zmienił nawet wyznanie. Z luteranizmu przeszedł na katolicyzm. W roku 1719 wreszcie dopiął celu. A wesele, które zorganizowano w Dreźnie, przeszło do historii jako jedna z najwspanialszych uroczystości epoki baroku. Bale, inscenizacje, gonitwy i festyny trwały przez 2 tygodnie. Zjechało się 800 gości. Wielką ucztę zorganizowano wśród dekoracji mającej udawać kopalnię srebra. Z kolei na jedno z polowań przywieziono 500 saren i jeleni. Niektóre aż z Puszczy Białowieskiej. Łącznie wydano astronomiczną kwotę 4 milionów talarów. Niesamowity ślub dał początek zaskakująco udanemu, a zarazem wybitnie szkodliwemu małżeństwu. Maria Józefa urodziła aż 14 dzieci. Nie tolerowała żadnych romansów Fryderyka Augusta i wywierała na niego ogromny wpływ. Wynosiła i zrzucała ze stołków kluczowych ministrów. Jej ambicja dała o sobie znać zwłaszcza w roku 1733. W znacznym stopniu to ona przekonała męża, by podjął walkę o polską koronę, po tym jak zmarł jego ojciec August II. W efekcie Fryderyk August został Augustem III, a Rzeczpospolita ostatecznie straciła niezależność i pogrążyła się w anarchii. Przejęcie tronu wymagało zdania się na rosyjską interwencję zbrojną i zaakceptowania przyszłej zależności od wschodniego sąsiada. Maria Józefa dla władzy była jednak gotowa na dowolne ustępstwa i na otwarte oszustwo. Małżonkowie tylko z rzadka przyjeżdżali nad Wisłę. Jeśli królowej zdarzało się zawitać do Polski, to zawsze ostentacyjnie brała udział w kościelnych uroczystościach. Wspierała jezuitów, obdarowywała Jasną Górę, była znana z braku tolerancji. Mieszała się do rozlicznych sporów politycznych i starała się zapewnić następstwo tronu jednemu ze swoich synów. Nalegała też na gruntowny remont Zamku Królewskiego w Warszawie. Chciała przy okazji stworzyć dla siebie osobny apartament. Na własną salę audiencyjną zajęła nawet dotychczasową izbę polskiego Senatu.
Niezmiennie energiczna i przepojona ambicją, stale pchała męża do coraz to nowych konfliktów. Marzyła o przejęciu tronu austriackiego, prowokowała wojny z cesarstwem i z Prusakami. W efekcie do upadku doprowadziła nie tylko Polskę, ale też Saksonię. Osobiście dowodziła skazaną na porażkę obroną Drezna, a ostatnie miesiące życia spędziła pod hohenzollernowską okupacją. Zmarła osamotniona i poniżona 17 listopada 1757 roku. Po niej Polska nie miała już żadnej kolejnej królowej. Jeśli materiał Cię zainteresował i chcesz poznać losy innych polskich władczyń, polub Wielką Historię. A już teraz możesz obejrzeć nasz film poświęcony Elżbiecie Łokietkównie, najbogatszej Polce w historii.